Gdy na ciebie patrzę, to wiem, że jesteś i będziesz na zawsze. Gdy ciebie widzę, gdy na ciebie patrzę, to wiem, że jesteś i będziesz na zawsze.
Ale słuchajcie, jakoś ta prawa strona tutaj stoi i w ogóle się nie rusza, nie? Nie wiem, o co chodzi. A tu z lewej też jakby was zamurowało. A po środku? Żyjecie? Czekaj, to może tak się umówimy, zobaczymy gdzie, nie wiem, gdzie będzie większy jakiś hałas, ruch czy cokolwiek. No zróbcie, chcę was zobaczyć, dobra? Nie słyszę? Nie słyszę? Śpiewacie ze mną? Śpiewacie ze mną? Na pewno? I w górę!
Gdy ciebie widzę, gdy na ciebie patrzę, to wiem, że jesteś i będziesz na zawsze. Gdy ciebie widzę, gdy na ciebie patrzę, to wiem, że jesteś i będziesz na zawsze. Gdy ciebie widzę, gdy na ciebie patrzę, to wiem, że jesteś i będziesz na zawsze. Gdy ciebie widzę, gdy na ciebie patrzę, to wiem, że jesteś i będziesz na zawsze.
W górę, w górę!